Witam wszystkich pływaków, zarówno amatorów, jak i sportowców, zawodowców. Mam na imię Piotr. Chciałbym zaprosić wszystkich do wzięcia udziału w projekcie charytatywno-społecznym o nazwie Pod prąd. Istotą projektu jest pomoc osobom pływakom niepełnosprawnym, żeby było im troszeczkę lżej, prawda? Chodzi o pomoc finansową, taki ukłon ze strony nas, pływaków pełnosprawnych, żeby im łatwiej się pływało w cudzysłowie pod prąd. Aby wziąć udział w projekcie, wystarczy wykonać okołominutowy trening na rzece, na sprawdzonym odcinku, bezpiecznym odcinku i musi to być wykonany trening pod prąd. Następnie wrzucamy filmik na naszą stronę facebookową, Nadwiślańska Grupa Open Water and Winter Swimming z łabędziem pływać i w komentarzu piszemy hasło hashtag pod prąd. Następnie pod filmikiem będą podane dane do wpłaty, w jaki sposób możemy przekazać pieniążki na ten właśnie cel, o którym wcześniej mówiłem. Wysokość wpłat jest oczywiście dowolna. Na początku chcielibyśmy wesprzeć Stowarzyszenie Rehabilitacyjno-Sportowe Szansa Start Gdańsk, a mianowicie sekcję pływacką, ponieważ ta grupa bardzo prężnie działa, szkoli przyszłych pływaków, osoby niepełnosprawne i kto wie, może będą wśród nich przyszli olimpijczycy. W ten sposób chcemy też podziękować osobom niepełnosprawnym, które tak naprawdę całe życie mają pod prąd i z naszej strony jest to taki jakby gest, ukłon i oddanie szacunku im. Dziękuję bardzo.